Nie, na pewno nie teraz, to na pewno za 100 lat, może kiedyś tam, na pewno nie teraz, jutro się tym zajmę, teraz nie, są ważniejsze tematy, nie jakiś mityczny antychryst. Nie, nie wierzę, to się nie dzieje, tego nie ma, jutro będzie dobrze. Jest takie zjawisko w psychologii zwane prokrastynacją, czyli chorobliwa tendencja do nieskończonego przekładania pewnych czynności albo decyzji na później. Prokrastynator ciągle odkłada decyzje albo pracę, które ma wykonać, łudząc się, że jeszcze jest czas, jeszcze nie jest źle, jeszcze nie ma egzaminu i podobnie jest w Kościele. Specjalnie większość z nas nie zauważa skrajnego stanu patologii i czyni to właśnie dlatego, by samych siebie okłamać. Poważna większość jest sparaliżowana formatem patologii człowieka, którego nazywa się Ojcem Świętym, choć wcale nim nie jest. Oto w czasopiśmie Egzorcysta możemy się dowiedzieć, że kontakt z okultyzmem może być przyczyną opętania. I widzę Jorge Bergoglio, jak z kardynałami klęczy wobec szamanki, która odprawia okultystyczne rytuały w ogrodach watykańskich. Ale cóż, większość nie kojarzy tych dwóch faktów. Nie widzą. Przypominają dzieciaki w rodzinie z problemem alkoholowym i nie mówią głośno o tym problemie. Nie odczuwają i niestety nie ufają już nikomu. Dzieci z rodzin, gdzie króluje alkohol albo przemoc, mają odczucie paraliżującego wstydu i hamuje ich niedowierzanie, że to się naprawdę nie dzieje. Dlatego nie mówią o tym nikomu, nie mówią głośno, nie mówią w rodzinie, nie mówią nawet sami sobie. Udają, że wszystko jest idealnie. Nie mówi się przecież źle o ojcu, zwłaszcza o Ojcu Świętym. Można mówić, że ma złych doradców, albo że jest nierozumiany. Większości towarzyszy wstyd, lęk i zwodnicza nadzieja, że jutro ten człowiek okaże się świętym ojcem, ale tak nie jest i nie będzie. Nie zagłębiamy się więc w temat, nie analizujemy go, mało tego, usprawiedliwiamy, bronimy, co najwyżej dyskutujemy, balansując na granicy aluzji i broń Boże nie przekraczamy nazywania rzeczy po imieniu. Dzieci w rodzinie z przemocą albo z alkoholem same siebie okłamują, że tak nie jest. Jak jest. Mam wrażenie, że większość katolików się okłamuje i nie chce przyjąć do wiadomości, że Kościół staje się wspólnotą współuzależnioną od kogoś, kto miał być ojcem i to świętym ojcem, ale nim nie jest. Ani ojcem, ani świętym, nie jest nawet papieżem. Mechanizmy obronne to ludzkie strategie psychiki, które mają za cel chronić nas przed doświadczeniami, które przerastają nas, wobec których nie wiemy, jaką zająć pozycję. I radzimy sobie w ten sposób. Udajemy, że tych doświadczeń nie ma. Albo że jest cudownie.